Spotkania psów. Natomiast chodzi o to, że rzucił pan na mnie publiczny cień oskarżeń, jakoby był, jakobym był człowiekiem Miał pan być.
Ale proszę pana, proszę pana, proszę, proszę nie robić tutaj swojego show. Proszę nie robić tu swojego show. Jeżeli pan będzie chciał, to powiedziałem, że spotkamy się na przełomie sierpnia i września, ale, ale proszę w tej chwili nie robić ze spotkania show, dobrze? Bardzo pana o to proszę.
Ja tylko chciałem pana zapytać, telewizję ja chciałem tylko zapytać.
A ja panu odpowiem, tak jak powiedziałem, na przełomie sierpnia i września.
Przepraszam, panie Wojciechu, chciałem pana zapytać tylko.
E, nie, proszę państwa, nie krzyczmy, nie zamieniajmy tego, nie zamieniajmy tego, nie zamieniajmy tego w jakiś... E, proszę państwa, proszę, proszę o spokój. Ja powiedziałem, że ja się z panem spotkam, jeżeli pan będzie miał taką wolę i ochotę i sobie porozmawiamy, ale nie dziś, nie dziś, nie dziś.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Zbigniew Stonoga, jestem jednym, jestem jednym z organizatorów wizyty Ojca Świętego w Radzyminie i budowy drogi Golgoty na Rolicach.
Proszę państwa, proszę państwa, ale nie zamieniajmy tego, nie zamieniajmy tego. Yy... Proszę państwa, proszę państwa, yy... powrócę do kontynuacji, powrócę do kontynuacji, yy, do kontynuacji przerwanego wątku. Spokojnej nocy.
Dobra, nie ma co, bo tak to będzie stał, czekał, że jak się, jak się filmuje, nie?
A czy możemy wrócić?